Holender i broni Bułka! Proszę bardzo, Polak bohaterem na Parc des Princes i to właśnie Paris Saint-Germain odpada z ćwierćfinału. W ćwierćfinale nie zagra, tylko Nicea, obecny wicelider. Znakomita postawa w tej serii rzutów karnych Polaka. Najpierw obronił strzał Paredesa, znakomitego Argentyńczyka. Nie dał rady Messiemu, nie dał rady Mbappé. Szkoda trochę tego młodego Simonsa, ale generalnie chyba nie szkoda Paryżan, bo oni tutaj no, poważne były wątpliwości, czy zasługują na ten awans. Zastanawialiśmy się, czy marzy o rzutach karnych, czy o tym, aby w 90 minut się to skończyło, aby jego koledzy o tym przesądzili, strzelając gola Paryżowi. Wydawało nam się, że nie, to jest ambitny człowiek, ambitny zawodnik, mający swoje ogromne atuty i miał szansę, aby właśnie...
Whoa, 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 whoa. Come on, guys. Subscribe. Right now. <laughs>